Witam wszystkich, to znowu ja byq, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Serious Sam Pierwsze starcie. Ostatnio mieliśmy troszeczkę problemów z plagą żabek, raczej dosyć zwariowanych. Mam nadzieję, że teraz skrypcik mi tu pozwoli wejść do jasnej cholery skrypcie. Czy mógłbyś ewentualnie otworzyć dla mnie te pieprzone drzwi? Skrypcie! Dobra, spróbujmy wczytać grę i szybko tam pobiec. Nie, ale nie, nie w tym miejscu zaś. No nie, dobra. Udało się. Okej. Drobny problem techniczny, ale to, to nic. Napiszmy się, weźmy amunicję. Nom, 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 goodies. A to ja rakiety miałem, ale nie, nie, z rakiet to ja bym nie korzystał przy tych wszystkich żabkach, naprawdę. Uwierzcie mi, że to byłby słaby pomysł. Czy tu na górze... No tak, pewnie, najlepiej. A, one są na hita, tak? Okej. Nie, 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 nie. O kurde bele. O, pojedynek rakietowy do jasnej cholery. Czemu ja zawsze muszę dostać pośmiertnym prosto w twarz? Me piękne lico. No nie, ja tak bardzo zginę tutaj. Ale tak bardzo. Jakie to było wredne. Od cholernych żab. No to nie jest zbyt groźny przeciwnik. Zapis. Na dwa hity. Zapis. O nie, to nie było dobre. Nie wycyrklowałem czasu. Deadną. Zapis. Dobra. Nie, dostałem pośmiertnym, nie ma tak. Będziemy oszczędzać zdrowie. Dobra, pięknie. Zapis! Nie, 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 nie. Mam dość tych crazy frogów, naprawdę. Obrzydzacie mi piosenkę. Dobra, przeżyłem to. I tak lepiej nie będzie. Zapis. A, tak strzelam do pancerza. E, podziora, podziara w sobie w kamizielkę. Nic ci to nie zrobi, co? Dobra. Wow, sami. Gdzie ty schowałeś ten karabin? Pojemny masz tyłek, chłopcze. Cóż tu mamy? Kostki lodu jakieś? Co to jest? Piękny symbol pasty do zębów. Pięknie. Dobra, łyczek herbatki za to.
Nie wiem, jaki rekord pobiłem, ale... Czemu czas gry wynosi czterysta trzydzieści osiem godzin pięćdziesiąt osiem? Nie wiem, co to jest w dniach? Dobra, chrzanić to. Hymch. Dobra, wyjście. Ciśniemy dalej. Wydmy. Jesteśmy na wydmach. Mając wszystkie cztery elementy, szczerze wierzę w powodzenie naszej misji. Właśnie zbliżamy się do Memphis. Powinna znajdować się za tym wzgórzem przed nami. Nie spodziewaj się tego wejścia, łatwego wejścia. Prawdopodobnie Memphis jest dobrze strzeżone. Dobra, zobaczymy to. Sprawdzimy to. What the?
Mam kłopoty.
Masz kłopoty? No sami. Zapamiętałem cię odrobinę lepiej. Jaka muzyczka w ogóle. Armia maszeruje, co? A nie, z tymi gnojkami też się można uporać. Parę celnych rakietek i powinno być po sprawie. O, o, słyszę byczki. Gnary samce! Nie będziecie mnie biły. No normalnie bydło na tych wydmach. Totalne bydło. Kto jeszcze chce mnie zabić? Słucham. Chyba śrut wpadł mu w oko. O nie, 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 nie. Dobra, obejmujemy priorytet. Priorytet na dużego. Dobra, Bysio, wiedziałem, że tam jesteś. Ale uparty drań. Super, ale się jebłem prosto w ryj. Hopsa. Nie zadzieraj z bykiem. Dobra. No. <laughs> Za co? Dobra, granatnik. Próbujmy tego cholernika. O, nieźle. Not bad. Ale mówiąc szczerze, chyba wolę rakiety. Dobra. Eee, nie, tylko nie bombowce. Nie, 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 nie będziecie mnie bili. Jakiś zapis pierdzielny, bo przecież zaraz zginę. Aaaa, ła, ła. Fuck it. Jedyny plus tego wszystkiego jest taki, że można ich spowolnić trochę. Czemu oni zaczęli ode mnie uciekać, jak tylko umarłem? To było dziwne.
O, słodkie misie. O nie, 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 wiedziałem, że oni mnie... Na nich nie ma dobrej metody ucieczki. Dobra, weźmy ten plecak, póki nie nadeszła następna fala. Dobra, teraz weźmy żyćko. Póki jeszcze żyjemy. Dobra, kolejny zapis. Trzaskam tym z tych zapisów normalnie. Dobra, piękne pole bitwy. No nie, tak bardzo skrypt. Ale jaka muzyczka, co nie w tle. Świetnie dobrana. No nie, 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 nie! No to już wiemy, że będzie rozpierdol. Dobra, zginęli. Może niekoniecznie w jakiejś wielkiej chwale, ale wiecie, no, śmierć jest śmierć. Okej, tam już widzę jakiś duży pancerzyk, to mnie cieszy i pokrzepia myśl, ale muszę wziąć łyczek herbatki. Dobra. Pyk. No i chyba się zaczęło. Czy nie, żeby coś, ale... Nie lubię was. Nie! Byczek mnie trafił. Wziął mnie na rogi. Byczku. Słuchaj, nie moglibyśmy się dogadać. Skoczyliby my na piwo. Czy na inne takie. Byłby pan zadowolony. Dobra, to chyba wychodzi tak sobie, mówiąc szczerze. O matko. Zginął. O matko. Nie mogłem przejść przez trupa. Po trupach do celu, co sami? Kurde, rodeo. Piękny bonus, piękny. Weźmy zdrówko, weźmy jeszcze trochę zdrówka. O! Teraz się zacznie, czuję to. Czuję to w moczu. Nie, tylko nie wy. Nie. Nie. Dobra. Skoro tych się już pozbyłem.
Czemu to musi być wszystko okraszone tymi cholernymi bombowcami? Przecież bez nich byłoby łatwiej. Nie mogę skutecznie walczyć z tymi niebieskimi ludkami bez... O matko. Dobra, to wyszło. Teraz mi się amunicja skończy i nie będzie tak śmiesznie. O fuck. O fuck. Chyba przyjąłem martwego bombera na klatę. Ewentualnie dwóch, może siedmiu. Nie, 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 nie. Tak, tak, nie. Tak tego się nie załatwi. Tak się tego nie załatwi. Great. Nie, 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 nie. Da się ich jakoś wyminąć w ogóle? Nie! Za co? Nie, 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 nie. Nimi się trzeba zająć jakoś tak inaczej. Od razu ich eliminować. Sami, a mógłbyś ich zabijać szybciej? I najlepiej tak, żeby już się przestawali ruszać, jak ich zabijasz. Hmm. Dobra, wiecie co? Nie jest dobrze. Nie, nie jest dobrze. Nie, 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 nie. Tak bardzo, tak bardzo do dupy. Nie, to nie wyszło. Sami badasowo wygląda, ale powiem wam, że martwy Sami to już nie ten sam widok. To już, to już trochę nie to. Mimo wszystko. O, ho, ho. Sorry, że za dużo tutaj nie mówię, ale jestem odrobinę zajęty strzelaniem do cholernych krzykaczy. No nie, no ja ich kiedyś wystrzelam normalnie. Ała, chyba przyjąłem zdechłego. Nie, nie, nie zgadzam się. Nie zgadzam się. Super. Kurde, poszliby za mną na koniec świata.
Dobra, to była jakaś technika. O matko. Kurde, jakaś muszka tam lata chyba. O! Dobra, trzydzieści sześć H P. Po prostu great. Zapis. Pewnie gdzieś tam jest jakiś sekret, albo pewnie jak zniszczę to drzewko, to będę miał jakiś sekret. Ale zobaczmy to. Da się tę palemkę ściąć? Gro, chciałbym ściąć tę palmę. Daj mi to zrobić. No, ukryte przedmioty, super! Tylko czemu wszyscy mnie nagle zaatakowali? Jasny szlak. Ta gra jest taka miła. Daje ci kurwa paznokieć, a urywa całą rękę. Dobra. Weźmy te ukryte przedmioty. Także skrzętnie. No nie, nie, nie. Ej, ale ja bym chciał odkryć ten sekret, serio. Dobra, to zrobimy tak. Mhm. Najważniejsze to mieć tych przeciwników po jednej stronie, wtedy da się ich ominąć. Tak, tak bardzo mi to idzie. O matko. Dobra. Oj, będzie hamburgerów. No, albo ewentualnie... Yy, yy, no. Dobra, nieważne. Fuck it. Czemu to idzie tak topornie? O jasnej cholery. No, super. To to tak bardzo wyszło. Dobra. Może spróbujmy zrobić tak, że pójdę w stronę tej palemki. Zapiszę się tuż przed nią. Jebnę w nią. O, i teraz... No, super great.
Super. Super. Sami to ma dobrze. Każdym razem jak umiera, to musi sobie polatać. Dobra. Oni wiedzieli, oni to wiedzieli. Nie, tak, tak się nie da tego załatwić. Dobra. Kto mnie jebnął? Nie, to nie wyszło. Ale chyba tylko cztery te cholerne te są. Takie, takie mam wrażenie. Dobra, jeden. Drugi, trzeci. Nie, tak bardzo nie wyszło. Oj. Ole. Ja chromole. Dobra. Great. No, przynajmniej był remis fragowy. Ej, jeps. Giń. Giń. Powiedziałem giń. Ty też. To jest twój obywatelski obowiązek. O, no to ta. To teraz to sobie mogę... trzynaście H P. No to już jest jakieś zdrowie. No nie wiem, czy to wyjdzie. Nie wiem, nie wiem. No nie wiem, czy to wyjdzie. Kurwa. Uff, ciekawe, ile punktów życia na tym zyskam całym. Aha, dwadzieścia H P zyskałem na całym zamieszaniu. Powtarzane, kurde, nie wiadomo ile razy. Dobra, weźmy jeszcze tamtą buteleczkę ze zdrowiem. Być może, bo ją widzę. I mogę tam dojść, właściwie dobiec. Dlatego ją wezmę. Taki mam plan. Może prymitywny, ale mam. Tam też widzę zdrówko bonusowe. Zobaczymy, czy kolejna fala mnie czeka. Ale raczej tak. O, o tak, tak, no to tak, tak, dokładnie. Razem ukryty przedmiot, do jasnej cholery, walcie się na ryj z tymi waszymi ukrytymi przedmiotami.
Do jasnej cholery. Jasny szlak mnie trafi przecież. Dobra, nie, tego sekretu nie będę podnosił. Chromolec, mam to w dupie. Nie. Dobra, ciśniemy dalej. Sześć. A, musi być jakaś pułapka. Nie ma bata, żeby nie! O bo... Za co? <laughs> Nie! Nie, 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 to jest nie do przeżycia. To jest kurwa nie do przeżycia. Nie! <laughs> Dobra, rakiety. Aha. Ja słyszę jakiegoś bysia zapitalającego prosto na mnie. Szanić to wszystko. Kolejny zabity. Ta, rakiety załatwiają większość problemów. Nie, nie, zaś nie. Nie zgadzam się. No tak, i weź to czegokolwiek uniknij. Dobra ludziska, powiem wam tyle, że na razie chyba nam wystarczy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Myślę, że przejdę to już bez waszej yy, światłej kurateli, bo, bo tak. Bywajcie.